Moi rodzice zablokowali moje konto bankowe, twierdząc, że nie mogę wydawać własnych pieniędzy i że powinienem myśleć o rodzinie. Musiałem więc podjąć decyzję, która wprawiła wszystkich w osłupienie. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Odkąd sięgam pamięcią, nigdy nie byłem panem własnego losu. Nazywam się Łukasz, mam 23 lata, a moje życie zawsze było w rękach moich rodziców, Jana i Katarzyny. To oni decydowali o wszystkim, gdzie będę się uczyć, z kim powinienem się przyjaźnić, a nawet jak mam spędzać swój wolny czas. Jednak najgorsze było ich absolutne panowanie nad moimi pieniędzmi. Zacząłem pracować w wieku 16 lat, łącząc naukę z pracą na pół etatu. Czy to zmywając naczynia w restauracji, czy udzielając korepetycji z matematyki, zawsze znajdowałem sposób, by odłożyć trochę pieniędzy. Ale to wcale nie oznaczało, że mogłem nimi swobodnie dysponować. Rodzice mówili, że odkładają je na moją przyszłość. Za każdym razem, gdy otrzymywałem wypłatę, mama zmuszała mnie do przelania całej kwoty na wspólne konto bankowe, do którego ona i tata mieli pełny dostęp, ale ja nie. Według nich byłem zbyt młody i niedojrzały, by samodzielnie zarządzać swoimi finansami. Na początku wierzyłem, że robią to dla mojego dobra. Jednak z biegiem lat zacząłem dostrzegać coś niepokojącego. Za każdym razem, gdy prosiłem o możliwość skorzystania z własnych pieniędzy, czy to na zakup czegoś dla siebie, czy na opłacenie kursu, na którym mi zależało, słyszałem tę samą odpowiedź. Nie możemy marnować tych pieniędzy na głupoty, Łukasz. Musisz myśleć o rodzinie. Ale kiedy chodziło o luksusowe wakacje, drogie kolacje czy prezenty dla dalekich krewnych, rodzinne pieniądze nagle były do dyspozycji. Z każdą kolejną odmową moja frustracja rosła. Czułem, że pracuję tylko po to, by spełniać zachcianki rodziców, samemu nie mając z tego nic. Dopiero gdy po raz pierwszy spróbowałem samodzielnie zalogować się na swoje konto bankowe, w pełni zrozumiałem, jak bardzo byłem manipulowany. To, co wydarzyło się potem, na zawsze odmieniło moje życie. Zawsze wiedziałem, że moi rodzice mieli ścisłą kontrolę nad moim życiem, ale nic nie mogło mnie przygotować na szok, jaki miałem za chwilę przeżyć. To było w chłodne listopadowe popołudnie, kiedy podjąłem decyzję. Po latach ciężkiej pracy i ufności, że rodzice odkładają moje pieniądze dla mnie, w końcu uznałem, że nadszedł czas, by zacząć własne życie. Chciałem wynająć mieszkanie, wyprowadzić się z domu i stać się niezależnym. Doskonale pamiętam moment, w którym otworzyłem aplikację bankową. Serce biło mi jak szalone, jakbym miał zrobić coś zakazanego. Wpisałem hasło i czekałem. To, co zobaczyłem na ekranie, sprawiło, że zamarłem.
Saldo 0 PLN. Mrugnąłem kilka razy, nie mogąc uwierzyć. To było niemożliwe. Przecież pracowałem od lat, regularnie wpłacałem swoje wynagrodzenie, te pieniądze powinny tam być. Moja pierwsza myśl? Musiał wystąpić jakiś błąd. Może problem z aplikacją? Może źle coś wpisałem? Ale gdzieś w głębi duszy cichy głos mówił mi, że to wcale nie pomyłka. Wziąłem głęboki oddech, zebrałem się na odwagę i poszedłem do mamy. Siedziała w salonie, spokojnie oglądając program kulinarny w telewizji. Mamo, gdzie są moje pieniądze? Zapytałem, starając się zachować spokój. Nawet nie oderwała wzroku od ekranu. O czym ty mówisz, Łukasz? O pieniądzach, które przez lata odkładałem. Moje konto jest puste. Co się stało? Wtedy w końcu na mnie spojrzała z tą irytacją w oczach, którą zawsze miała, gdy uważała, że przesadzam. Wydaliśmy je. Przez chwilę myślałem, że się przesłyszałem. Wy co? Wydaliśmy te pieniądze. Potrzebowaliśmy ich. Dom kosztuje, rachunki trzeba płacić, a ty nie możesz myśleć tylko o sobie. Rodzina jest najważniejsza. Poczułem, jak fala gorąca uderza mi do głowy. Krew zawrzała. Te pieniądze były moje. Mój głos zabrzmiał głośniej, niż się spodziewałem. Uważaj na ton, Łukasz. Tak się nie mówi do matki. Nie mogłem w to uwierzyć. Lata pracy, wyrzeczeń, wszystko zniknęło. I co najgorsze? Oni nawet nie mieli wyrzutów sumienia. Na co je wydaliście? Mój ojciec, do tej pory milczący, w końcu się odezwał. Nie wyglądał na choćby odrobinę skruszonego. Opłaciliśmy kilka rachunków, pomogliśmy twojej ciotce, gdy była w potrzebie i zrobiliśmy remont łazienki. Zaśmiałem się. Suchym, bezradnym śmiechem. Czyli pracowałem na remont łazienki? Łukasz, musisz zrozumieć, że jesteśmy rodziną. Te pieniądze nie należały tylko do ciebie. Kiedyś podziękujesz nam za to, że podejmowaliśmy te decyzje za ciebie. Poczułem ścisk w klatce piersiowej. Chciałem krzyczeć, coś rozwalić, ale wiedziałem, że to i tak nic nie da. Wtedy zrozumiałem jedną, fundamentalną rzecz. Nigdy nie będę miał kontroli nad własnym życiem, dopóki będę pod władzą moich rodziców. Jeśli chciałem być wolny, musiałem działać. I właśnie to zrobiłem. Decyzja, którą podjąłem tego dnia, zmieniła wszystko i wprawiła moją rodzinę w osłupienie.
Tej nocy nie zmrużyłem oka. Leżałem na łóżku, wpatrując się w sufit, a moje myśli krążyły w kółko. Starałem się to wszystko zrozumieć. Jak moi właśni rodzice mogli mi to zrobić? Lata pracy, wysiłku, rezygnowania z rzeczy, które chciałem, aby oszczędzać na przyszłość, a teraz moja przyszłość po prostu przestała istnieć. Wściekłość wrzała we mnie, ale wraz z nią pojawiło się coś jeszcze silniejszego, pewność, że muszę się stąd wydostać. Problem polegał na tym, jak to zrobić. Nie miałem ani grosza. Moja pensja trafiała bezpośrednio na to wspólne konto, a teraz, kiedy wiedziałem, że moi rodzice nie mieli żadnych granic, każdy kolejny zarobiony przeze mnie grosz mógł zniknąć tak samo. Ale w jakiś sposób musiałem znaleźć wyjście. Następnego dnia poszedłem do pracy, jakby nic się nie stało. Nie mogłem pozwolić, by moi rodzice zorientowali się, że coś jest nie tak. Gdyby wyczuli, że coś planuję, mogliby spróbować mnie powstrzymać. Więc zacząłem opracowywać plan. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było założenie nowego konta bankowego tylko na moje nazwisko. Poszedłem do innego banku i zaraz po pracy, z dokumentami w ręku, otworzyłem konto, o którym nikt nie wiedział. Jeśli udałoby mi się przekierować tam moją następną wypłatę, miałbym szansę na ucieczkę. Drugą rzeczą było znalezienie miejsca do zamieszkania. Wiedziałem, że jeszcze nie będzie mnie stać na samodzielny wynajem, ale przypomniałem sobie, że mój kolega z pracy, Michał, wspominał, że szuka współlokatora. Jeszcze tego samego wieczoru zaczepiłem go. Hej, Michał, nadal szukasz kogoś do wspólnego wynajmu? Zaśmiał się. Czemu pytasz? W końcu postanowiłeś uciec z domu? Nie miał pojęcia, jak bardzo jego żart był bliski prawdy. Tak. Muszę się stamtąd wynieść. Jak najszybciej. Michał spojrzał na mnie zaskoczony, ale nie zadawał pytań. Po prostu wzruszył ramionami i powiedział. Jeśli uda ci się zebrać kasę na pierwsze miesiące, pokój jest twój. To była moja szansa. Ale potrzebowałem pieniędzy. I to szybko. Wiedziałem, że moi rodzice kontrolują moją pensję, ale nie sprawdzali każdego szczegółu mojej pracy. Jeśli udałoby mi się dorobić na boku, bez ich wiedzy, mógłbym zniknąć, zanim się zorientują. Więc zacząłem łapać dodatkowe zlecenia. Brałem korepetycje z matematyki, pomagając uczniom przygotować się do egzaminów. Sprzedałem ubrania i rzeczy, których już nie używałem. W weekendy jeździłem jako kierowca na aplikacji, korzystając z samochodu znajomego. Każda złotówka, którą zarobiłem, trafiała prosto na moje nowe konto. To były intensywne tygodnie. Pracowałem do granic wytrzymałości. Wracałem do domu późno w nocy, udając, że po prostu zostaję dłużej w firmie.
Moi rodzice nie podejrzewali niczego. Aż w końcu nadszedł ten dzień. Po 2 miesiącach ukrywania pieniędzy, pracy w tajemnicy i dopracowywania wszystkiego, w końcu byłem gotowy. Miałem wystarczająco dużo oszczędności, by zapłacić za pierwsze miesiące wynajmu, utrzymać się przez jakiś czas i zacząć od nowa. Została tylko jedna rzecz, musiałem się wymknąć, zanim moi rodzice zdążą mnie zatrzymać. Więc podjąłem ostateczną decyzję. Ucieknę z domu w środku nocy, nie mówiąc nikomu ani słowa. Wiedziałem, że następnego dnia ich szok będzie ogromny. Ale dla mnie to miał być pierwszy dzień mojej prawdziwej wolności. Nigdy nie byłem osobą impulsywną, ale tamtej nocy, kiedy zarzuciłem plecak na ramiona i wyszedłem z domu, nie oglądając się za siebie, poczułem, że robię coś wielkiego. Coś nieodwracalnego. Zegar wskazywał godzina 3:42 nad ranem, gdy zamykałem drzwi wejściowe, starając się nie zrobić najmniejszego hałasu. Serce waliło mi tak mocno, że wydawało się, jakby moi rodzice mogli je usłyszeć ze swojej sypialni. Gdyby się obudzili, wszystko byłoby stracone. Szedłem szybko w stronę końca ulicy, gdzie Michał już czekał w samochodzie. Wrzuciłem plecak na tylne siedzenie i wsiadłem. To teraz albo nigdy, Łukasz. Jesteś pewny? Zapytał. Nie zawahałem się. Tak. Jedź. I tak po raz pierwszy w życiu odszedłem, nie prosząc nikogo o pozwolenie. Kiedy obudziłem się rano w mieszkaniu Michała, wiedziałem, co mnie czeka. Ale nic nie mogło mnie przygotować na burzę, jaką wywołała moja ucieczka. Telefon nie przestawał wibrować od wiadomości i połączeń. Najpierw dziesiątki nieodebranych połączeń od mojej matki. Potem wiadomości na grupie rodzinnej. Mama, gdzie jesteś? Jak mogłeś wyjść bez słowa? Tata, wracaj natychmiast do domu. To rozkaz. Mama, jeśli myślisz, że możesz po prostu odejść bez konsekwencji, to bardzo się mylisz. Z każdą kolejną wiadomością serce biło mi szybciej, ale nie odpowiadałem. Po raz pierwszy to ja miałem władzę nad swoim życiem i nie zamierzałem jej oddać. Wtedy zaczęły się telefony do rodziny. Najpierw ciotka, potem dziadek, aż w końcu nawet dalecy kuzyni zaczęli pisać, próbując mnie przekonać do powrotu. Ciocia Ania, Łukasz, twoja mama jest załamana. Wróć do domu. Tak nie traktuje się własnej rodziny. Kuzyn Tomasz, twoi rodzice zawsze robili dla ciebie wszystko. Ucieczka to czysta niewdzięczność. Niewdzięczność. Ta jedna cholernie absurdalna rzecz sprawiła, że parsknąłem gorzkim śmiechem. Wydali wszystkie moje pieniądze, odebrali mi możliwość decydowania o własnym życiu, a teraz to ja byłem niewdzięczny. Ale najgorszy telefon przyszedł pod koniec dnia.
Halo? Odebrałem, choć wiedziałem, że to błąd. Głos mojej matki był pełen gniewu i łez. Jak mogłeś nam to zrobić, Łukasz? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Milczałem. Kto cię tak zmanipulował? Wiem, że ktoś ci wmówił, że nie potrzebujesz rodziny. Wziąłem głęboki oddech. Zabraliście mi wszystko, mamo. Pracowałem, oszczędzałem, ufałem wam. A wy ukradliście moje pieniądze. Po drugiej stronie linii zapadła cisza. A potem przyszło ostateczne zagranie, szantaż emocjonalny. Jeśli nie wrócisz do domu, Łukasz, zapomnij, że masz rodzinę. Poczułem ścisk w sercu. To była moja matka. Kobieta, która mnie wychowała. Ale w tym momencie zrozumiałem coś ważnego, jej miłość zawsze była warunkowa. Była zależna od mojej uległości. Wziąłem głęboki oddech i odpowiedziałem. W takim razie chyba nigdy nie miałem prawdziwej rodziny. I rozłączyłem się. W tej jednej chwili wiedziałem, że podjąłem właściwą decyzję. Po tym, jak się rozłączyłem, przez kilka sekund wpatrywałem się w ekran telefonu. Czułem ucisk w klatce piersiowej. Dom, w którym dorastałem, moja rodzina, wszystko, co znałem, naprawdę to zostawiłem za sobą. Ale po raz pierwszy w życiu ten ucisk nie był strachem. Był wolnością. Oczywiście, nie wszystko miało być łatwe. Zaczynałem od zera, bez wsparcia, bez nikogo, kto podałby mi rękę, gdyby coś poszło nie tak. Ale po raz pierwszy każda decyzja należała do mnie. Każdy sukces też. Pierwsze miesiące były trudne. Nigdy wcześniej nie zarządzałem własnymi pieniędzmi, bo nigdy mi na to nie pozwolono. Musiałem nauczyć się na własnej skórze, jak organizować finanse, płacić rachunki i balansować pracę z nauką. Michał okazał się prawdziwym przyjacielem. Pomógł mi zrozumieć koszty życia, podzielić wydatki i nawet znaleźć drugą pracę, żebym nie musiał martwić się o utrzymanie. A potem stało się coś niesamowitego. Czas, który wcześniej był pochłaniany przez moich rodziców, mogłem w końcu przeznaczyć na rzeczy, które naprawdę mnie interesowały. Zapisałem się na kurs zawodowy i po miesiącach ciężkiej pracy dostałem lepszą pracę w branży, która mnie fascynowała. Po raz pierwszy pieniądze, które zarobiłem, były tylko moje. Po raz pierwszy nie musiałem nikogo pytać o pozwolenie, żeby coś kupić albo zainwestować w swoją przyszłość. Ale moi rodzice nie poddali się tak łatwo. Po kilku miesiącach ciszy dostałem e-maila od ojca. Temat: musimy porozmawiać. Treść była krótka i konkretna. Łukasz, minęło już trochę czasu, odkąd wyjechałeś. Bawiłeś się wystarczająco długo, ale teraz musisz wrócić do domu. Jesteś częścią rodziny, a rodzina powinna być razem.
Musimy ustalić, jak to będzie wyglądało dalej. Przeczytałem te słowa i poczułem mieszankę gniewu i ulgi. Gniewu, bo nadal uważali, że mogą mnie po prostu wezwać z powrotem, jakbym był dzieckiem, które się zbuntowało. Ulgi, bo to tylko potwierdziło to, co już wiedziałem, oni nigdy się nie zmienią. Tym razem nie czułem potrzeby krzyczenia ani kłótni. Po prostu się zaśmiałem. Oni nie mieli już nade mną żadnej władzy. Moja odpowiedź była krótka. Nie ma o czym rozmawiać. Mam się dobrze i nie wracam. A potem zablokowałem ich adres e-mail. Dziś, patrząc wstecz, nie żałuję niczego. Tak, straciłem kontakt z rodzicami. Ale prawda jest taka, że nigdy nie miałem prawdziwych rodziców, miałem kontrolerów, manipulatorów. Wszystko, co osiągnąłem, zdobyłem sam. Moja praca, moje pieniądze, mój spokój. Cena mojej wolności była wysoka. Straciłem ludzi, którzy powinni kochać mnie bezwarunkowo, ale którzy widzieli we mnie jedynie przedłużenie swoich interesów. Ale zwycięstwo? Zwycięstwo to fakt, że w końcu jestem panem własnego życia. A tego nie da się przeliczyć na żadną cenę.